This is for Africa.
Oj, Jędrek, źle się to zgrało chyba.
<laughs> Dobrze właśnie.
Jak już tu jesteś, to zostaw suba.
Ja nie wiem, czy ja się w rozwoju cofam, czy ludzkość, ludzie, którzy grają w CS-a, są pierdolnięci, tak lekko mówiąc, w większości. O co tu chodzi? Wytłumaczy mi ktoś to? Naprawdę.
Ej, kurwa, jeden kawałek wątróbki jak pies smakował. Nie żartuję. Smakuje jak pachnie Kajetan po spacerze.
Nieświeża wątróbka.
Kajetan tak dziwnie pachnie, jak ze spaceru wróci. Skąd wiem, jak pies smakuje? Nie wiem. Ale się domyślam.
Ale dobra, to jest Aweneren, to jest decyzja taka przez wojewodę śląskiego podjęta, stary. To nie jest taka sobie decyzja, że ktoś mówi, a nie jadę, bo pogoda w Katowicach jest słaba i za dużo smogu. To jest decyzja po prostu nie jest ich winy. Jak moim zdaniem, jak Katowice chcą zachować się fair i tak dalej, to cały burmistrz, tam prezydent Katowic powinien te pieniądze zwrócić. Powiedzieć, jak zwróci się z jakąś akcją taką przeprowadzić i każdy co do grosza powinien mieć zwrócone to. Ludzie nie po to pracują, oszczędzają przez pół roku, czy przez rok, żeby pojawić się na takiej imprezie i tak naprawdę stracić pieniądze, obejrzeć sobie na internecie jakiś meczyk i tyle, no, co zrobić?
Skok przez suszarkę. Weź tam rozpęd i dawaj kicaj, ty.
Ale nie widać ogromu jej.
Ale źle.
Tunel, papa.
I know. If you check me. 1B. Planting. What the fuck? And tunnel B.
Last.
<laughs>
What insane round, papa,
Experience, experience, simple, experience, bro.
I hear.
Tomorrow, bro, you can learn.
You don't sleep like Loba, you know?
yeah, I know, bro.
Bye.
Yeah, I don't aim at ground. I'm big girl, not aim at ground girl. Oh shit, he's... Wait, what? Oh.
Nothing.
Why is the recoil like this? What? Pull down? Oh, I need something with not <laughs> bad. Oh, I couldn't understand.
Jak już tutaj jesteś, to zostaw suba, żeby mnie wesprzeć. Dla mnie to będzie taka mała motywacja.